Cześć i czołem! Tym razem pora na coś szyciowego i na początek łatwego do zrobienia. I tym razem pokażę Wam, jak zrobić albo jak uszyć smycz dla psa z takiej gotowej, kolorowej taśmy nośnej. Do uszycia smyczy dla psa potrzebujemy wspomnianej już taśmy nośnej oraz karabińczyka. I można go albo kupić, jeżeli nie mamy żadnego, wtedy wybór nowego karabińczyka, no spoko, tak jest uzasadniony, ale możemy wykorzystać także karabińczyk, który pozostał nam z zerwanej smyczy, którą i tak planujemy wyrzucić, tak? A tak sobie jeszcze możemy wykorzystać coś. Przy okazji możecie zobaczyć, jak rozbrajam i rozwalam do końca starą smycz, którą pies gdzieś tam sobie pogryzł. Nie zerwał jej na szczęście do końca, ale no widać, jak ona wygląda i no cóż, za dużo się już z samą tą taśmą z tej starej smyczy nie zrobi. No i to, co nadaje się do dalszego wykorzystania, zostawiam sobie na zaś, czyli tutaj karabińczyk i takie metalowe kółeczko, ale wykorzystam to kółeczko chyba w jakiejś, nie wiem, może torebce, zobaczę. No a resztę, czyli tą pozrywaną, pogryzioną taśmę ze starej smyczy po prostu przeznaczam na stertę do utylizacji. To jest kolejna smycz, którą uszyłam z takiej nośnej, kolorowej taśmy. Wcześniej zrobiłam dla Zaksy smycz z taśmy w takie ala azteckie wzory i uszyłam ją na starej maszynie mojej mamy, która nawet nie jest prądem zasilana. To jest taki staroświecki Singer, który napędzany jest siłą stóp, tak jak auto Flintstonów. Tę akurat taśmę nośną mam już akurat sprawdzoną, no więc postanowiłam właśnie te same taśmy, tylko w innych wzorach wykorzystać do zrobienia kolejnych smyczy. A jak się sprawdzają, to czemu nie? Tworzenie smyczy z takiej gotowej taśmy nośnej zaczynamy od przycięcia końców taśmy i możemy sobie nieco opalić końcówki tej taśmy i dzięki temu jej końce nie będą się strzępić, nie będą puszczać nitek. Z pomocą klipsów biurowych spinam sobie miejsca, w których będę przeszywać taśmę. I tak, zszyć muszę miejsce przy karabińczyku, żeby ten karabińczyk przymocować do taśmy. To oczywiste, ale warto o tym powiedzieć. Oraz na drugim końcu taśmy, tak, żeby zrobić otwór na dłoń, czyli taki po prostu uchwyt smyczy. Warto też przemyśleć, ile taśmy potrzebujemy na zrobienie naszej smyczy, czy naszej, no dla naszego psa.
Można zmierzyć sobie starą smycz i doliczyć zapas na przyszycie karabińczyka oraz zrobienie tego uchwytu na dłoń, czy tam uchwytu smyczy po prostu z otworem na dłoń i doliczyć ten zapas do jakby całej długości naszej smyczy i wtedy wiemy, ile taśmy potrzebujemy na zrobienie gadżetu, na wyjście z psem. Do przeszycia będą dwa miejsca, mocowanie karabińczyka oraz drugi koniec taśmy nośnej, tak żeby zrobić sobie uchwyt w smyczy, żeby nam się wygodnie trzymało psa na smyczy. Teraz możemy zszyć smycz już na maszynie do szycia i przeszywamy miejsce przy karabińczyku, tak żeby ten karabińczyk po prostu przymocować. I drugi koniec taśmy też przeszywamy w taki sposób, żeby powstał uchwyt na dłoń, nie? Czy uchwyt smyczy. No i chciałam Wam pokazać, jak ja to przeszywam na swojej maszynie do szycia, ale oczywiście jestem geniuszem i nie wpadłam na to, że zasłonię kamerkę swoim ramieniem i cały po prostu plan poszedł w pizdu. Po dokonaniu przeszyć wystarczy odciąć wystające nitki, czy tam dyndające sobie niteczki. Można też je przypalić, jeżeli używaliśmy nici syntetycznych. No i w sumie to wszystko. Smycz jest gotowa. Można przypiąć do obroży i wziąć psa na spacer. Taśmy nośne, które wykorzystałam do uszycia tych tutaj swoich smyczy, są całkiem wytrzymałe, mimo tego, że wydają się dosyć takie delikatne w dotyku i mięciutkie. I właśnie to, że są mięciutkie, są takie fajne, bo nie ocierają gdzieś tam dłoni podczas spacerów, nawet jak pies strasznie ciągnie, a Zaksa, no ona to potrafi. No i właśnie, mimo tego, że ona strasznie tak ciągnie na spacerach, to te taśmy się nie zrywają, są nawet całkiem odporne na jej zęby, bo jeszcze nie udało jej się żadnej smyczy z tych taśm przegryźć.
O, super. I co? Masz nową smycz? Co, pójdziemy potem na spacer, tak? No chodź tu.
Dzięki za odwiedziny na moim kanale, za obejrzenie filmiku. Chcesz, to daj łapkę w górę i oczywiście poproszę o te żulosuby, tak zwane, jeżeli oczywiście Ci się podobało, a jak nie, to no to nie musisz. No i do zaś, albo po prostu do zobaczenia wkrótce.